Czy kandydat, który w pierwszej turze wyborów prezydenckich zajął drugie miejsce, może wygrać wybory? Teoretycznie sprawa jest otwarta. W praktyce do takiej sytuacji doszło tylko raz. Zobaczmy. Rok 1990 i pierwsze wybory prezydenckie. Na fali popularności Solidarności Lech Wałęsa zwycięża w pierwszej turze po to, żeby w drugiej tylko powiększyć swoją przewagę. Rok 95. Walka o reelekcję zaczęła się źle, ponieważ Lecha Wałęsę w pierwszej turze wyprzedził Aleksander Kwaśniewski, który prowadzenia już w drugiej turze nie oddał i został kolejnym prezydentem. 5 lat później wybory były teatrem jednego aktora i trudno tutaj mówić naprawdę o walce, ponieważ Aleksander Kwaśniewski pozamiatał w pierwszej turze, zdobywając ponad 50% głosów. Znacznie ciekawiej było w 2005 roku, kiedy po pierwszej turze prowadził Donald Tusk z wydawałoby się bezpieczną przewagą, ale w drugiej turze doszło do mijanki. Lech Kaczyński nie tylko nadrobił stratę, ale zwyciężył zdecydowanie o ponad 1 200 000 głosów i była to jedyna sytuacja w historii, kiedy doszło do mijanki w drugiej turze. Rok 2010, przedterminowe wybory prezydenckie po tragedii smoleńskiej. Bronisław Komorowski wygrywa z Jarosławem Kaczyńskim w pierwszej turze i tej przewagi już nie oddaje również w ponownym głosowaniu. W 2015 roku nieoczekiwanie, bo wbrew wszystkim sondażom w pierwszej turze wygrywa Andrzej Duda, a w drugiej turze tylko potwierdza swoje poparcie, zmuszając do wyprowadzki z Pałacu Prezydenckiego Bronisława Komorowskiego. W 2020 roku Andrzej Duda wygrywa pierwszą turę z potężną przewagą. W drugiej turze ta przewaga znacznie stopniała, ale nie zmieniła końcowej klasyfikacji. Andrzej Duda obronił swoją pozycję. Jak będzie w roku 2025? W pierwszej turze wynik niemal remisowy, dosłownie na żyletki, więc w drugiej turze może się wydarzyć dosłownie wszystko.